Cześć kochani, jestem Kasia i witam Was w kolejnym filmie na tym kanale. Jestem dzisiaj strasznie podekscytowana, bo zaczynam nową serię na moim kanale. Oczywiście nie oznacza to rezygnacji z dotychczasowego kontentu, ale chciałabym po prostu spróbować czegoś nowego. Więc tak, o czym w ogóle będziemy dzisiaj mówić? Czasem jest tak, że na Instagramie widzimy jakąś celebrytkę i myślimy sobie: kurde, jak ona dobrze wygląda, dlaczego ja nie wyglądam tak samo, dlaczego ja nie mam tak idealnej cery, tak idealnych włosów, dlaczego moja figura jest taka do dupy, podczas kiedy tej celebrytki jest wprost idealna. Tymi filmikami chciałabym udowodnić, że nie do końca tak jest, chciałabym też Wam udowodnić, że serio, Wy może wyglądacie praktycznie tak jak te celebrytki, a nawet nie zdajecie sobie z tego sprawy i mam na to dowody, które za chwilę Wam przedstawię. Także jeżeli jesteście ciekawi, jakie to są dowody, oczywiście zostańcie do końca odcinka, a jeżeli już tutaj jesteś, zostaw łapkę w górę, komentarz i subskrypcję, bardzo to pomoże mojemu kanałowi, będę bardzo wdzięczna. No i teraz już zaczynamy. Weźmy pod lupę Wolfie Cindy. O Wolfie Cindy było w Polsce bardzo głośno w ostatnim czasie ze względu na wiadomą aferę dotyczącą zbyt mocnej inspiracji zdjęciami Wolfie Cindy, ale o tym nie będziemy tutaj rozmawiać. Skupmy się na jej Instagramie. Wolfie Cindy oprócz tego, że jest modelką, jest bardzo dużą influencerką, bo na swoim Instagramie zgromadziła przeszło sześć i pół miliona followersów, co jest dosyć imponującą liczbą. Dlatego śmiem twierdzić, że jej osoba ma wpływ na wiele ludzi, w tym oczywiście na mnóstwo kobiet, dziewczyn, mnóstwo dziewczyn, które dążą gdzieś tam do tego ideału wykreowanego właśnie przez Wolfie Cindy. Bez wątpienia Wolfie jest przepiękną kobietą i to też nie zmieni się na końcu tego filmu, kiedy pokażę gdzieś tam jakieś inne troszkę zdjęcia. Jest przepiękna, ma świetną figurę, piękną twarz i no, no jest po prostu przepiękna. Na jej Instagramie możemy obserwować zdjęcia dosłownie idealnego ciała, idealnej sylwetki, gdzie Cindy jest ultra smukła, wszystko po prostu jest totalnie jak należy i gdyby ktoś zapytał, jak powinna wyglądać idealna sylwetka kobiety, no to mnóstwo wskazałoby właśnie tego typu zdjęcia. Wolfie mnóstwo tego typu zdjęć publikuje na swoim Instagramie, wszystkie oczywiście mają piękne światło, są obrobione jakimiś filtrami, dodatkowo też oczywiście na nich pozuje, co też robi swoje, bo każde ciało, kiedy odpowiednio ustawimy, będzie wyglądało lepiej niż tak po prostu. Kiedy staniemy prosto, to jest fakt. Oczywiście w jej Instagramie nie ma nic złego, dlatego że ja sama prowadząc Instagrama wybieram oczywiście te najładniejsze zdjęcia i to jest chyba naturalne, ponieważ zawsze w social mediach chcemy się pokazać jak najlepiej. Może YouTube jest tutaj troszkę specyficzny, dlatego że to jest jednak nagranie i pewnych rzeczy, nie wiem, w twarzy, w ciele i tak dalej czasem nie da się uniknąć, no ale jednak zdjęcia rządzą się troszkę innymi prawami, tam jest ten jeden moment i chcemy, żeby on był uchwycony po prostu w doskonałym momencie. Patrząc na tego Instagrama, możemy śmiało stwierdzić, że Wolfie jest kobietą idealną.
Ale przyjrzyjmy się teraz, jak Wolfie Cindy wygląda bardziej na żywo. Na zdjęciach, które są uchwycone najczęściej przez paparazzi, na zdjęciach, na których po prostu nie pozuje. Od zawsze wiadomo, że to, co widzimy w internecie, nieco różni się od tego, jak to może wyglądać w rzeczywistości. I tutaj również jest podobnie. Typowe zdjęcie, na którym Wolfie została uchwycona przez paparazzi. Jak możecie zobaczyć, jej ciało już nie wygląda tak idealnie, mimo że wciąż jest piękne i tak naprawdę w tym ciele nie ma kompletnie nic złego. Zwróćcie uwagę, że jest to zdjęcie zrobione w takim naturalnym świetle. Tutaj nie ma nic ustawionego, nic wymuszonego. Wszystko to, co mogłoby działać na korzyść jej sylwetki na zdjęciu, tutaj po prostu tego nie ma i mamy takie totalnie przypadkowe zdjęcia. Oczywiście są to zdjęcia zrobione przez paparazzi w momencie, kiedy Wolfie się tego nawet pewnie nie spodziewała, dlatego też nie pozowała, jej ciało po prostu wygląda totalnie naturalnie. Na co tutaj warto zwrócić uwagę, to są jej nogi. I chciałabym ten temat poruszyć, dlatego że już jakiś czas temu w sumie na całym świecie poszedł taki trend, że doskonała figura jest wtedy, kiedy kobieta ma przerwę między udami, to znaczy, że jej uda nie dotykają się w żadnym punkcie jakby. Powstał taki okropny mit, że tak naprawdę tą przerwę możemy sobie wypracować dietą, ćwiczeniami i jeżeli po prostu tej przerwy nie mamy, to zwyczajnie mamy za dużo tkanki tłuszczowej, jesteśmy za grube. Prawda jest taka, i tutaj chciałabym ten mit obalić. Tej przerwy niestety nie wypracujemy dietą i ćwiczeniami, dlatego że ona w największej mierze jest uwarunkowana genetyką po prostu. I tym, jak szerokie mamy kości biodrowe, czyli automatycznie im szersze kości biodrowe, tym, tym ten rozstaw, rozstaw nóg jest, powiedzmy, dalej od siebie ułożony, no więc ta przerwa automatycznie będzie. Ja na przykład mam taką sylwetkę, ale jeżeli kobieta ma mniejsze biodra, ma węższe kości biodrowe, tym samym po prostu tej przerwy nie będzie miała. Oczywiście ta przerwa może się pojawić na skutek jakiegoś nadmiernego wychudzenia, ale tutaj mówimy o takiej normalnej, zdrowej sylwetce, więc to jest taki zdecydowany mit, który musi być obalony. I właśnie wróćmy do Wolfie Cindy. Na jej Instagramie widzimy zdjęcia, na których ona pozuje tak, że jej nogi wydają się dużo smuklejsze i ta przerwa gdzieś tam może się pojawiać, ale zwróćcie uwagę, w jaki sposób Wolfie na tych zdjęciach pozuje. Najczęściej wysuwa jedną nogę do przodu, albo do tyłu, albo jakoś ją zgina. Znowu kwestia pozy oczywiście. Przez co te nogi wydają się właśnie smuklejsze i przede wszystkim nie widzimy tego, że ona te nogi ma po prostu w udach złączone. Tutaj natomiast jak już przyjrzymy się na zdjęcie właśnie zrobione przez paparazzi, to widzimy, że jej figura jest totalnie inna i mimo szczupłej, zgrabnej sylwetki Wolfie Cindy po prostu ma te nogi razem połączone. Dlaczego nie pokazuję tego na Instagramie? Podejrzewam, że właśnie nawet może dla niej, czy dla wielu ludzi mogłoby być uznane za to, że ona ma po prostu jakąś tam nadwagę, czy że jest za gruba, bo wytworzył się taki dziwny kanon urody i kanon sylwetkowy w tym momencie, który w ogóle no ciężko mi zrozumieć. No i też oczywiście kolejną rzeczą, na którą musimy zwrócić uwagę, to jest talia i brzuch Wolfie Cindy, bo o tyle, o ile na Instagramie widzimy perfekcyjną talię, wszystko jest tak ładnie wcięte i ja tutaj nie chcę mówić, że to jest zasługa jakiegoś, e, jakiejś aplikacji, Photoshopa i tak dalej, bo Nie wiem tego, więc nie będę też tych zdjęć na tej podstawie rozpatrywała, bo tak naprawdę kiedy ustawimy swoje ciało właśnie w odpowiedni sposób, jest też taki trik z bielizną, kiedy powiedzmy mamy majtki i my je podciągniemy jakby bardziej tutaj, no to też automatycznie tą sylwetkę sobie wysmuklimy, schowamy też ewentualnie jakieś boczki i tak dalej. W życiu takim codziennym widzimy natomiast, że Wolfie Cindy nie ma tak wciętej talii i przede wszystkim jej brzuch nie jest już tak płaski, co też jest w stu procentach normalne. Dlatego, że pamiętajcie, wielkość naszego brzucha zmienia się w ciągu dnia. Jest to w stu procentach normalnie. Ja na przykład mam tak, że budzę się z płaskim brzuchem, ale już tak koło godziny szesnastej, siedemnastej, kiedy zjem te dwa, czasem trzy posiłki, mój brzuch nie jest już tak płaski i to też zależy od tego, co jem danego dnia, więc jest to w stu procentach normalne i też musimy o tym pamiętać. Tutaj też widzimy, że brzuch Wolfie zdecydowanie się zmienia, ale to nie znaczy, że on jest jakby brzydszy, po prostu jest normalny. No jeśli chodzi jeszcze o tą talię, to niestety często, też nawet na polskim Instagramie obserwuje się to, że dziewczyny właśnie przerabiają sobie te zdjęcia i sobie tam wycinają, photoshopują po bokach te wcięcia, co na przykład mnie śmieszy osobiście, jak widzę takie na internecie, dlatego że jakby fizycznie jest to po prostu niemożliwe, nawet ze względu na organy, które mamy w środku, które gdzieś tam muszą się zmieścić. Więc serio, nie róbcie tak, nie photoshopujcie swoich zdjęć, bo to rodzi niepotrzebne kompleksy i takie dążenie do jakiegoś y, kanonu piękna, który tak naprawdę nie istnieje w ogóle. Tutaj widzicie kolejne zdjęcie Wolfie Cindy z jakiejś gali. To było zdjęcie robione na ściance, kiedy Wolfie była też dobrze ubrana i tak dalej. I też widzicie, że ta talia nie jest tak smukła, jest po prostu y, normalna. Tak samo jej twarz jest zwyczajna, nawet tutaj widać drobne niedoskonałości, ale to również jest normalne. Podejrzewam, że te zdjęcia, które finalnie trafiają na jej Instagrama, są delikatnie przerzucone chociaż przez Photoshop, ewentualnie przez jakąś aplikację może do wygładzania twarzy, dlatego że w realnym życiu jest mało osób, które mogą taką nieskazitelną cerą, gładziutką się e, pochwalić. Tym bardziej na zdjęciach, gdzie te nawet najmniejsze niedoskonałości bardzo często są widoczne. Na tych zdjęciach też znów widzimy, że jej brzuch nie jest idealnie płaski, ale w tym absolutnie nie ma nic złego. Patrząc na te zdjęcia, tak naprawdę Wolfie Cindy wygląda jak każda inna normalna kobieta ym, o normalnej jakby sylwetce. Nie ma tutaj nic szczególnego. Oczywiście jest wciąż piękną kobietą, jej sylwetka jest wciąż piękna, ale tak samo jak wasze i nie katujcie się tym, że nie macie powiedzmy zbyt dużego wcięcia w talii, bo to jest po prostu głupota wykreowana gdzieś tam na Instagramie w tym momencie. Kolejna osoba, której się przyjrzymy, to jest Madison Beer, czyli kolejna modelka i również bardzo znana influencerka, osoba w sieci. Madison ma przepięknego Instagrama obfitującego w przepiękne, doskonałe zdjęcia. Zauważyłam też w ostatnim czasie, że jest jej również bardzo dużo na TikToku i właśnie pod tymi TikTokami widzę najczęściej komentarze młodych dziewczyn, które Piszą, że chciałyby wyglądać jak one, oznaczają na przykład swoje koleżanki i piszą rzeczy w stylu e, chcę taką figurę, chcę taką sylwetkę, chcę tak wyglądać i tak dalej. No więc zobaczmy, jak to jest naprawdę. Na Instagramie widzimy doskonałą kobietę z idealnie gładką cerą, idealnymi włosami, o idealnej figurze, bez celulitu i tak dalej. Oczywiście Madison ma bardzo ładną figurę, jest też naprawdę bardzo szczupła, co nawet na tych zdjęciach paparazzi jakby widać gołym okiem. Natomiast kiedy przyjrzymy się tym zdjęciom bliżej, to zobaczymy, że mimo tej szczupłej, pięknej, na pewno wysportowanej sylwetki, Madison ma również celulit, który dotyczy tak naprawdę ponad dziewięćdziesiąt procent kobiet i to jest totalnie normalne. Oczywiście tego nie zobaczymy na jej Instagramie, dlatego że te zdjęcia również są na pewno w jakiś sposób retuszowane. Często dobre światło robi też zupełnie inne wrażenie. Natomiast takie są fakty, nie da się tego ukryć. I tak samo jak w przypadku Wolfie Cindy, teraz też sprawdźmy, jak wygląda jej e, jakby sylwetka w całości. I tutaj właśnie widzimy, że jej brzuch też nie zawsze jest płaski, tak jak pokazuje to na Instagramie. Podejrzewam, że to zdjęcie mogło być zrobione na przykład po jakimś super dobrym śniadaniu albo obiedzie z przyjaciółmi i jej sylwetka już wygląda inaczej. Madison również nie pozuje, wygląda zwyczajnie normalnie podczas jakiegoś przypadkowego dnia. I te zdjęcia, które teraz zobaczyliście, tak naprawdę nijak mają się do tego, co widzimy choćby na tym zdjęciu na jej Instagramie, gdzie talia Madison jest po prostu ultra cieniutka, praktycznie szerokości jej szyi. No cóż, w realnym życiu tak nie jest. Tutaj na przykład jest porównanie, gdzie Madison jest ubrana dokładnie tak samo. I zobaczcie, co tutaj się dzieje. Ona ma założony wyższy stan i nad tym wyższym stanem tworzy jej się taki charakterystyczny wałeczek, który jest też totalnie normalny i zależy też od naszej budowy tak naprawdę i od tego, gdzie my mamy więcej tłuszczu, jakby na którym obszarze. Ta moda na taką idealną, wyrzeźbioną talię, wydaje mi się, spowodowała też to, że w ostatnim czasie zrobił się taki popularny zabieg, ja nie wiem dokładnie, jak on się nazywa, ale polega na y, jakby przełożeniu tłuszczu, najczęściej tutaj z okolic brzucha do pośladków i w ten sposób właśnie dziewczyny uzyskują taką idealną figurę, wiecie, takiej totalnej klepsydry, ale takiej ultra cieniutkiej tutaj. Teoretycznie Madison mogłaby mieć taką figurę, ale spójrzcie na te zdjęcia, które pokazują, że ewidentnie jest inaczej. I tutaj znowu nie wiem, czy jest to zasługa Photoshopa, że ta talia jest tak bardziej wciśnięta, czy po prostu dobrej pozy, bo też tak może być. Ale nie zmienia to faktu, że na tych zdjęciach jej ciało, jej sylwetka wygląda totalnie różnie. Ale prawda jest taka, że na tych zdjęciach poza jej Instagramem Madison wygląda równie pięknie i wygląda po prostu na zdrową, normalną, nie bardzo wychudzoną, ale normalnie wyglądającą osobę. Tak jak pewnie bardzo duża część z Was. Na podsumowanie tego filmu chcę powiedzieć tylko jedno. Pamiętajmy, że nie da się wyglądać tak jak na swoim Instagramie przez dwadzieścia cztery godziny na dobę. I to, co Wam tutaj pokazałam, nie miało na celu jakby udowodnienia, że Te osoby na przykład totalnie przerabiają swoje zdjęcia i w życiu rzeczywistym wyglądają skrajnie inaczej. Bo tak wcale nie jest, po prostu, po prostu wyglądają bardzo różnie. Ma na to też na pewno wpływ to, że nasze ciało zmienia się podczas dnia, jest to normalne, tak jak wiele razy już w tym filmiku powtórzyłam. I my po prostu niepotrzebnie czasami katujemy się takim naszym wyimaginowanym wyobrażeniem tych idealnych sylwetek i dążymy tak naprawdę do czegoś, czego po prostu w realnym życiu nie ma. Nie wspominając już o tym, że bardzo często w ten sposób niszczymy swoje zdrowie i fizyczne, i psychiczne. Miejcie to, dziewczyny, na uwadze. Oczywiście napiszcie mi w komentarzach, jakie są Wasze opinie, jakie są Wasze wrażenia po tym filmie. Jestem bardzo ciekawa i przede wszystkim jestem ciekawa, czy Wy kiedykolwiek uległyście wpływom na przykład instagramowym i czy dążyłyście do jakichś tam wymyślonych ideałów. Jeżeli chcecie więcej tego typu odcinków, oczywiście zostawcie łapkę w górę. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Oczywiście zapraszam też do moich innych filmów i na Instagrama, TikToka, a teraz już się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie w czwartek o siedemnastej. Buź!